Witajcie kochani na kolejnej recenzji. Witam Was serdecznie. Dzisiaj mam Wam do zaprezentowania karty takie afirmacyjne, motywacyjne. Myśl pozytywnie. Zobaczcie, jakie one są maleńkie w porównaniu do mojej dłoni, ale są naprawdę pozytywne, naprawdę pozytywnie zakręcone, bardzo fajne. Mogę Wam z ręką na sercu je polecić. Myśl pozytywnie, Kris Carr, ilustracje Lori Portka, jak dobrze czytam tutaj. 52 skuteczne przypominajki, by kochać i doceniać samego siebie pod każdym względem. Tak, mamy 52 karty inspiracji. Zobaczmy sobie pudełeczko, co tu mamy u góry. Myśl pozytywnie, przesłania od Twojego mądrego i wspaniałego wewnętrznego ja. Zobaczcie, co tu mamy. Myśl pozytywnie, przesłania od Twojego to samo. Wspaniałego wewnętrznego ja, Kris Carr, karty inspiracji. Tutaj mamy, że Synergie jest wydawcą. Tak, u góry mamy powtórzone, czyli generalnie naokoło jest to samo. No tu oczywiście mamy tam ten numerek, prawda? I z tyłu jest parę słów. Jeżeli ktoś z Was chce sobie przeczytać, zatrzymaj sobie proszę i może położę tak, żeby było na pewno, żeby ostrzyło nam. Przybliż sobie, jeżeli potrzebujesz i przeczytaj. Natomiast my zobaczmy już do środka. Kartonowe takie pudełeczko, bardzo prościutkie. Tak, także tego rodzaju, prawda? Tutaj w ten sposób zamykane. I tu mamy takie trzy karty. Mamy tutaj właśnie podpowiedź, że jeżeli ktoś chciałby tą angielską wersję, to tytuł oryginalny brzmi Crazy Sexy Love Notes. Tak jest. To jest tutaj wydanie pierwsze, 2022 rok. Po polsku, Synergie Polska, tak. Są trzy karty, kochani, gdzie mamy wypowiedź autorki, wypowiedź ilustratorki i właśnie tak kilka podpowiedzi. Ok. Nie będziemy w to aż tak wnikać. Jak ktoś będzie chciał sobie zakupić, to sobie przeczyta. Zastanawiam się, jak Wam to pokazywać, bo te karty są dwustronne, więc może po prostu będę je Wam tutaj układać obok na drugim stosiku. Będziecie widzieć dwa w tym samym czasie. Jak widzicie, z jednej strony jest jakiś rysuneczek i do tego jest hasło właśnie, które bardzo fajnie, no ja powiem Wam, nieraz dla siebie też wyciągam i tak jakoś w punkt one zawsze, wiecie, tak dotykają faktycznie tej kwestii, która jest istotna na dany moment, fajnie podpowiadają, także no ja bardzo lubię. Tak, mamy pierwszą podejmij ryzyko, nie będę tego czytać, kochani, jeżeli ktoś z Was chce, to zatrzymujcie sobie i czytajcie, natomiast będę Wam w ten sposób na chwilkę tutaj Żeby było w miarę widoczne, wyraźne. Mam nadzieję, że będzie wszystko wyraźne. Bo przy takich maleństwach to różnie jest. Zaraz Wam też zmierzę. Zobaczcie, jak one się kręcą. Ruchliwe są bardzo. Tak, są bardzo kolorowe, przyjacielskie, przyjazne. Naprawdę lubię ich używać. Dla siebie lubię ich używać, kochani, także na czytaniach. Możecie je zobaczyć wielokrotnie, na horoskopach na przykład. Także naprawdę są to fajne karty. Mogłyby być ciut większe, jak najbardziej. Byłabym, powiem Wam, bardzo za, bo ja na przykład, żeby przeczytać ten tekst, no to muszę sobie założyć okulary, no ale osoby, które mają super dobry wzrok, to na pewno, oj, na pewno tutaj będziecie wszystko ładnie widzieć. Druk jest dosyć drobny z tyłu, dlatego gdyby były chociaż po centymetrze większe w jedną i w drugą stronę, to by było na pewno bardziej komfortowe do przeczytania dla takich osób jak ja, żeby czcionka była ciut większa, ale to jest tylko, wiecie, dla osób, które właśnie gdzieś tam już muszą nosić okulary. Ale są bardzo fajne, są bardzo fajne, słodkie, takie kieszonkowe właśnie. Zajmują naprawdę bardzo niewiele miejsca. Także można je gdzieś ze sobą też zabrać i zawsze się wesprzeć tą pozytywną myślą w trakcie dnia na przykład. Tak. Jeżeli oczywiście gdzieś tam znajdę te karty w tych sklepach, które polecam zawsze, z którymi współpracuję, to szukajcie linków pod materiałami, tak jak zawsze pod materiałem w komentarzu albo w opisie. Natomiast jeżeli nie będzie, no to jak zawsze polecam buszowanie, kochani, w różnych sklepach, poszukiwanie. Tak. Są bardzo fajne, te teksty są przemyślane. Nie ma tutaj czegoś takiego jak w niektórych kartach, że co druga karta to jest podobny temat, prawda? I tak naprawdę ma się wrażenie, że to wszystko jest takie przemielone i ciut tam zmienione i już. Tutaj faktycznie widać tą różnicę.
I też to jest pisane z taką lekkością, co jest też bardzo przyjemne w odbiorze właśnie. Tak. Jak widzicie, te karty są bardzo kolorowe i z przodu, i z tyłu jest jakby podobny obrazeczek, jest jakby kontynuacja tych barw. Fajnie też jest, jak wyciągnie się kilka i się rozłoży jako taki obrazek, prawda? Natomiast później można sobie odwrócić i zobaczyć cały tekst, jakby czytając po kolei. Czasem tworzy się jakby taka wypowiedź osoby, która, tak jak ja na przykład mogę dla ciebie zrobić taki rozkład, prawda, indywidualny, a tutaj jakby ta wyższa jaźń w ten sposób komunikuje się z nami, prawda? I czytasz całe teksty, prawda? Jest to takie niezwykłe, bo bardzo często mi się zdarza, że bardzo jest to personalne, takie trafia mi w punkt dokładnie w tą kwestię, czy tą myśl, prawda, czy to pytanie, na które tam poszukuję odpowiedzi na dany moment. Także naprawdę polecam z serduszka. Są to jedne z kart, które właśnie uważam, że Synergie fajnie tutaj się sprawiło, bo i jakość jest dobra, i trwałość jest dobra, i ta kolorystyka, wszystko, no może są ciut malutkie, ale można to przełknąć, słuchajcie, biorąc pod uwagę ich treść i to, jak się pięknie sprawdzają tak, w codziennym tam kontakcie, prawda? Więc naprawdę to jest takie nic wtedy, jakby ta wielkość. Tak, okej. Dobra. Oceńmy sobie je może teraz, zaraz Wam jeszcze zmierzę. Zobaczcie, jakie one są tęczowe, nawet tak z boku patrząc, prawda? Już są takie radosne pocieszki, powiedziałabym. Oceńmy sobie. No te prace widać, każda karta, inna praca. Może to nie jest jakiś szczyt tutaj artystyczny, ale widać, że tu jest serce włożone i energia, i czas, i to doceniam jak najbardziej, więc daję 8 i to jest takie mocne 8. Oczywiście nie mogę dać więcej, biorąc pod uwagę te wszystkie prace niezwykłe, wiecie, takie jakieś tam wyjątkowe, to 8 to jest naprawdę dużo tutaj.
To jest taki rysunek, jak na przykład w jakiejś książeczce dla dzieci można by znaleźć ilustrację, prawda? Więc przyjemny, miły, ale 8, tak. Ale aczkolwiek pełna moja aprobata, jestem bardzo zadowolona z tych kart. Oczywiście jakość, a trwałość, kochani, one są tak trwałe, że mi się wydaje, że tu nie ma możliwości, żeby je zniszczyć, chyba że ktoś by musiał naprawdę mega je męczyć i starać się, żeby je zniszczyć. No to jakby się ktoś postarał, to by zniszczył na pewno. Nie są aż tak laminowane, ani specjalnie błyszczące. Bardzo fajnie się tasują, aczkolwiek mają taką skłonność, jak ja to mówię, tańczenia. Nie? O, widzicie? <laughs> O, proszę bardzo. Obracają się o 180 stopni, co jest no, zabawne, powiem szczerze. Te małe karty mają coś takiego. O, zobaczcie, widzicie? Jakby, o, <laughs> proszę bardzo. Takie robią flipki tutaj, takie, o, przeskoki, czasem się rozsypują. No, malutkie karty, to jest normalne. Ale słuchajcie, jakość a trwałość, wróćmy tutaj, jak najbardziej, kochani, 10 i oczywiście tam dałam już 8, więc już mamy ocenione. Już Wam zmierzę te nasze maleństwa. To jest około 6 cm, 3 mm na tak 8 i 8, coś takiego. Pudełeczko jest praktycznie takie same, to może milimetr szersze, prawda, milimetr grubsze, wyższe, żeby się karty zmieściły. Tak to wygląda, kochani. Dajcie znać, czy znacie te karty, czy je lubicie, czy może z nich korzystacie. Tak, takie maleństwa właśnie, ale pełne pozytywnych myśli, pozytywnych energii i ja polecam z serduszka. Dajcie znać, co o nich myślicie, jak czujecie, czy je znacie. Utulam mocno i jeżeli macie ochotę, to piszcie też, czy chcielibyście jeszcze jakieś konkretne karty zobaczyć, to jak najbardziej, kochani, zrobimy recenzję. Pozdrawiam, pa pa.